Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z P U B G na moim kanale. Jeżeli wam się materiał spodoba, to dajcie łapę w górę, subika, dzwonek powiadomień, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Gramy aktualnie na mapie Sanok. Eee, grając na Sanoku będziemy mogli sobie polecieć, moi drodzy, dzisiaj na spokojnie. Dzisiaj zagramy na spokojnie, e, zagramy sobie tak jak na streamach sobie pogrywamy, e, więc polecimy w kierunku Lakawi, może Kamponga, e, i później spokojnie będziemy do strefy dochodzić, też nie wiadomo, z której strony nam się strefa pojawi, ale ogólnie na tej mapie e, rotacje są dosyć e, szybkie. Gramy na tym Sanoku, dwa dni w P U B G nie grałem, powiem wam, dwa dni w P U B G nie grałem, więc zobaczymy, jak e, nam się teraz będzie e, tutaj grało. No i dobra, gdzie możemy polecieć? Dokładnie na te domki, nie? Na te domki to droga, może e, coś ten deseń i tam coś fajnego mm, weźmiemy do jazdy, nie? Samochód też by się przydał, żeby robić szybkie rotacje. Ogólnie pamiętajcie, żeby zawsze e, latać wzdłuż dróg, nigdy nie latajcie w sam las, w środek lasu, e, bo stamtąd po pierwsze jest ciężko zrotować, a po drugie nie znajdziecie tam samochodu, więc jak was strefa delikatnie wyprztryka, no to będziecie w dupie. E, dobra, szukamy tutaj jakiegoś pojazdu. Tutaj nic nie widzę, tutaj nic nie widzę, tutaj nic nie widzę. Kurcze pieczone, niczego nie ma, ale możemy uderzyć właśnie na ten kampik na górce. E, tam jest autko, dobra. E, też możemy uderzyć na ten kampik i z tego kampiku uderzyć tam, nie? Z przodu. Więc też jest taka opcja. Tam ktoś leci, tam leci dwie osóbki, tutaj leci parę osób, ktoś tam w lesie ląduje na tych kampach, chociaż tutaj ten las też nie jest taki zły. Myślałem, że gorzej to wygląda, ale tam jakieś domki są e, do zlecenia. Mamy gościa nad nami, mamy gości pod nami, mamy gości nad nami, wszędzie mamy gości. Dobra, bierzemy kałacha na wejściu. E, kałach to nie jest rzecz, która mnie jakoś e, mega, mega e, jara, ale powiem wam, że e, parę headów udało się z niego strzelić. Kolejny odcinek z P U B G to będzie albo odcinek z chłopakami, albo będzie jakiś challenge do zrobienia, że na przykład podnosimy, e, gramy pierwszą bronią, którą podniesiemy, e, czy coś w tym stylu, albo spróbujemy wygrać sobie mecz bez fraga, bo też da się taki challenge zrobić, chociaż jest on ciężki, e, bo ostatniego fraga jest ciężko e, mega zdobyć, dlatego gra się na tych plecakach i można wtedy jakoś e, przetrwać. Dobra, lecimy dalej, szukamy tutaj tych e, broni. Kałach na trójce nie jest to dobra rzecz. Kałach dobrze działa na, na, scope, na, na tych kolimatorach, e, ale na trójce powiem wam szczerze, że jest naprawdę ciężkim tematem do ogarnięcia. No nic no, myślałem, że ten, tą lunetę zmieszczę tutaj zamiast granat, granata zmieszczę zamiast lunety, ale niestety się nie udało. Przydałby się jakiś plecak. Mamy tutaj Q B Z. Q B Z sobie wezmę, Q B Z jest całkiem fajna na tej mapie, a nawet bym mógł powiedzieć, że jest O P bronią, jeżeli o to chodzi. Eee, środek bierzemy, no i jest, moi drodzy, plecaczek. Eee, tutaj mamy shotguna, shotguna to ja nie chcę. Eee, no i co?
Nie mam jakiejś dużej ilości amunicji, więc trzeba będzie uważać. Jest gość tutaj. Dobra, mamy go. Patrzcie, takie szybkie przebiegnięcie i gość nie ogarnął tego, że ja go widziałem. Eee, no i dalej kampił w tym miejscu. Nigdy nie, nie podwajamy pozycji. Zawsze, moi drodzy, stoimy w tym, zawsze zmieniamy miejsce, e, jak ktoś już was zobaczył, bo jak e, próbujecie... O, co jest zgrane z tym scrollem? Refraga próbujecie zrobić, to e, właśnie tak czasami się dzieje i giniecie jak ten przeciwnik. Delikatnie mnie trafił, ale dużej krzywdy mi nie zrobił, e, więc mamy to. Mamy tutaj ludzie, mm, gościa kropniętego. E, luneta dwójka to mnie nie interesuje. Chciałbym jakąś snajperę. Mam dodatki do snajperek, mam kompensatory, mam e, tego typu bariery. Jest chłop kolejny. Ma lepszą pozycję ludzie od nas. Tylko czy piknie z domku? Dobra, piknął za budynku. No niestety ludzie, nie pykło. Widzimy się zaraz w kolejnym meczu. Dobra ludzie, jeżeli chodzi o lód, jest naprawdę bardzo dobrze. Troszkę mało mamy tej amunicji, e, ale naprawimy ten błąd może za jakiś czas. Odpalamy tutaj ewakuację. Niech nam się tutaj już uruchamia. E, czekamy chwilę na przylot samolotu. A my sobie to jeszcze szybko... O właśnie, dobra, udało nam się w końcu trafić na tą e, amunicję. Bierzemy energetyka, bo tego mamy dużo. No i teraz ammo też mi styknie. sto dziesięć ammo to jest wystarczająco. Do snajperki mamy więcej, ale nieważne, dobra. A to się rozłożyło. Dołączamy do ewakuacji. Leci już po nas samolocik. Za trzydzieści sekund będzie. Dobra, to jeszcze możemy coś obrócić tutaj. Więc e, śmiało możemy się wybrać tutaj na akcję lutację. Tak, tutaj mamy powiększony magazynek, tu mamy energetykę jeszcze jednego, tam środek. Jest ammo demki. Dobra. Że zdążę, bo jak mi nagle ucieknie ten samolot. O kurczę, dziesięć sekund. O panie, żebym się za chwilę tutaj na tym nie przejechał. Dobra, łap to. Dołączyłem, okej. I zaczynamy lot. Zaczynamy lot ewakuacyjny. E, prosto do strefy. Jak to trzydzieści sekund szybko minęło, nie? To jest w ogóle kosmos. Tak to szybko poleciało. Masakra. Dobra, i udamy się, tam samolot leciał tak pod skosem, więc ludzie będą tutaj, ludzie tutaj będą wszędzie dookoła. Spróbuję się udać na te domki, tutaj. Wydaje mi się, że one będą całkiem spoko. E, czy mogę na spadochronie użyć czegoś? Nie mogę niczego, ale już ludzie wylatujemy ze strefy, patrzcie. Leci sobie samolocik, my wyskakujemy ze strefy. E, no i jesteśmy bezpieczni. Teraz tak, teraz trzeba będzie miejscówę dobrą obadać, nie? Fajnie ta ewakuacja wygląda, jest mega spoko. Eee, albo polecimy tutaj w kierunku tej gadki właśnie, albo... Albo góra mapy. Kurczę, dwa strzały mamy tutaj. Nie wiem gdzie chcę, stąd będzie ciężej nam zrotować, ale to jest większe prawdopodobieństwo, że ktoś się pojawi, ewentualnie tutaj, nie? Ale te domki są, no, bardziej ryzykowne do podejścia. Dobra, popatrzmy co się dzieje z góry. Z góry to ja nic nie widzę, bo to jest mega wysoko. Eee, Czy tak wysoko leci normalny też samolot? Nie wydaje mi się, wydaje mi się, że jesteśmy troszkę wyżej niż normalnie, jak te samoloty lecą. Dobra, może strefa doleci, ty, może doleci jeszcze strefa e, i zdążymy wtedy zrobić ewakuację w miejsce, w które chcemy. To niestety ta strefa dwadzieścia sekund jeszcze leci. To chwilę jest. No nic, no uderzymy na te domki przy gadce. Trzeba będzie uderzyć na te domki, chociaż czekajcie. Ta strefa na miarę szybko leci. Poczekamy na nią, poczekamy na nią, będzie ideolo timingowo i wtedy się wstrzelimy tutaj, gdzie chcemy lecieć. Więc tak, strefę mamy. Gdzie idzie strefa? Idzie w dół mapy, to uderzymy sobie tutaj. No i elegancko, patrzcie, no ewakuację przetrzymaliśmy. Eee, polecimy sobie na te domeczki, albo tutaj nawet, o. Te domki są na takiej górce delikatnej, więc z nich będzie opcja zrotowania i z nich się też będziemy mogli postrzelać z przeciwnikami. Tylko problem będzie taki, jeżeli ktoś mnie tutaj przyczaił, jak sobie leciałem, no to później będzie kwaśno. Będzie kwaśno, bo mogę dostać strzała na spadochronie. To jest właśnie solo ewakuacja. Ona jest troszkę ryzykowna, ale jakoś szybciej się poleciało. No dobra, lądujemy. Tutaj nic nie widzę. Sprawdźmy sobie te budki, sprawdźmy sobie te domki. Jak coś mamy bagiego do rotacji, nie? Tam niżej, więc o tym bagiem trzeba będzie pamiętać. Granacik, a poza tym tutaj nic więcej nie ma. O Jezu, jak ktoś sobie by tutaj wylądował na starcie, to by nie miał lutu w ogóle, chociaż tam coś leży. O, większy kaliberek, Mosin. No to Mosina chcę. Mosina chętnie przyjmę, to ammo mogę wyrzucić, bo tak dużo nie potrzebuję. No i na szóstce może naprawdę oddać, nie? No i na takie szybkie strzały. Właśnie te, w sumie te snajperki takie jednostrzałowe, one się bardzo dobrze sprawdzają na właśnie tych, na teamówkach, bo nawet jak noka dostaniecie, bo się z kimś, wiecie, wymieniacie strzałami, to was można podnieść, bo te wymiany są dosyć częste. A tutaj jeden strzał, no i wy nie trafiacie, przeciwnik was trafia, spadacie z mapy. Ale tego bagiego sobie wezmę do siebie. Albo tutaj może podjadę, te domki też są fajne. Dobra, podjedźmy sobie na te domki, co mam zaznaczone. Raz się żyje, widzowie. Raz się żyje, też nie ma co ee, się kręcić, czaić, kombinować, bo, bo jednak, jednak, no, trzeba troszkę rotować. Najwyżej, no, nikogo nie zabijemy, no, też takie mecze są. Też takie mecze się zdarzają. Dzisiaj mam w ogóle dwa mecze pod rząd. Dwa mecze gram pod rząd, przed chwilą zagraliśmy właśnie na tym Sanoku. No i gierka wyszła jak wyszła. Teraz gramy Erangela, zobaczymy jak nam tutaj wyjdzie. No i zobaczycie też, że czasami mi się zdarzają słabsze mecze. Tak, strzały dookoła słychać, coś tam widziałem. Ale mega daleko, nieważne. Nie mamy strefy, więc czas rotować. Nie miałem okazji się postrzelać tutaj za bardzo z ziomeczkami, bo nikogo nie było. Czy byli, tylko każdy po domkach jest pochowany, nie? Więc powoli musimy rotować w miarę bezpieczną strefę, tylko problem jest taki, że tutaj przed chwilą jakiś motorek podjechał.
Więc teraz mamy pojedynki. Ten motorek jest tam. Więc teoretycznie z tej strony mogę w miarę safe podchodzić. Tylko że jak ktoś na blisko stoi, nie? Więc jak już tam biegniemy, to wezmę sobie środek na siebie, żeby mieć właśnie więcej tej staminy. No jest tam ten motorek. Ja próbuję tą górkę obiec. Ta górka nie jest fajną miejscówą. Znaczy nie jest fajną miejscówą. Jak ktoś ją ma przejętą, to spoko. I jak ktoś wie, jak na niej grać, nie? Ale ja ogólnie tych górek się zawsze boję, bo, bo, bo od góry biją. Dobra, gramy bezpiecznie. Gramy bezpiecznie, bo zwycięstwo. Nie ma co też się, wiecie, napalać. Plecy się wydają czyste. My sobie będziemy powoli tutaj rotować strefą. Nie chcę się jakoś napalać, nie chcę jakoś mega potężnie biegać za tymi fragami. To jest wysoki poziom jakby tutaj gierki, bo jesteśmy na tej pięćsetce prawie, więc e, tu już ludzie grają, więc trzeba będzie naprawdę uważać. Nie jest to taki deathmatchek, nie? Bo jak gramy na tych niższych poziomach, to sobie widzicie, widzicie, podjeżdżam, cisnę, e, wjeżdżam w tych gości, wjeżdżam w całe teamy. Tutaj niestety takiego już komfortu nie mamy. Trzeba grać naprawdę mądrze, trzeba podejmować mądre decyzje i powoli podchodzić. Z głową, z głową, co najważniejsze. Tu mogę w dosyć prosty sposób zginąć, wystarczy, że ktoś stoi na górce i mnie zdejmie, nie? Ale liczymy na szczęście, że to my wyjdziemy komuś na plecy. A nie ktoś nas tutaj, wiecie, objedzie. O, przed nami jest gość, dobra. Więc tak. Górka wydaje się być w miarę legitna. Tutaj z przodu są mega strzały, ktoś P dziewięćdziesiąt ma. Zerknę snajperą. Nie widzę tam nikogo jeszcze. Podejdźmy tutaj. Tym lasem będziemy sobie powoli podchodzić tą góreczką. Żeby też się wiecie. O, jest gość przede mną. Jest gość przede mną, mamy okazję wyjścia na plecy. Więc to jest fajny motyw. Dobra. Pyk. Jeden strzał. Dlatego w takich ludzie sytuacjach D M R-ki bardzo lubię. Bo D M R-y są takie, że można zaszaleć. Dobra, leci tam nejdzik. Padł, nie. Kurczę pieczone. Nie, ten granat mi siadł. C cztery leży. Ale ograł. Dobrze, że usłyszałem. Leży C cztery, więc musimy poczekać. O właśnie, tam poszły fragi. Wychyl gościu.
Dobra, jest głowa. No i widzicie, C cztery nas zabiła teraz. W życiu tutaj C cztery, ziomek tutaj pod krzakiem z lewej strony obczajał już go. Ale dobra, wyszło z tego, nie, wyszło to nie najgorzej. Bierzemy co możemy zawinąć. Tłumika do broni nie chcę, bo zmniejsza damage bardzo dużo ludzie. Jeżeli chodzi o tłumiki, bo pisaliście, nie, to nie zmniejsza damage, zmniejsza. Zmniejsza ludzie bardzo dużo. I zwiększa wam rozrzut delikatnie broni, więc te tłumiki wcale nie są takie fajne. Jest gość. Co on taki twardy był, widzieliście to? To było gili. A to gili nie mogę podnieść niestety. Bo ta strefa już potrafi uderzyć i jest bardzo daleka. Więc musimy rotować. Musimy rotować na szybkości. A tutaj z przodu mogą być gościa. Ile mamy? Sześciu przeciwników. No nie dałbym rady tego gili podnieść. Strefa jest taka, że nie byłoby opcji. Jest lewa strona domki, ale gościu, ty rotuj, bo cię strefa zabija. Co ty robisz? Co ty robisz, wariaciku? Po co ci to było? Mam taki do strzelania. FIFA Rafa, więc fajnie by było go tutaj sobie wyłapać jeszcze. Na tej strefie. Dobra. To był rowerzysta. Powiem wam szczerze, że go prawie w ogóle nie widziałem. To był strzał na piksel. Leczymy się. Leczymy się dalej, dalej leczonko. H P za dużo mi nie zostawił, więc możemy się teraz energetykami załadować. Kompensatorów do broni nie miał. Eee, trójeczka plecak wezmę, więcej mnie nic nie interesuje. Grozy nie chcę, bo grozą nie umiem. A w dupę. Ale wyłapałem serię. Siadaj, siadaj, siadaj tutaj, gościu. Widzę gościa tam na daleko. A mamy blisko strefę. Kolejną stąd. O, zeszło delikatnie. I tutaj mamy z tej strony strzelca. Co to tam w krzakach leży gość, czy tam rower jest? Jestem w stanie tego ogarnąć teraz. Mam fazą fragi, jeden nietrafiony był mega strzał, który akurat pasowałoby mi trafić. Musimy zmienić miejscówę pod to drzewko, albo się wbić w tą łąkę w ogóle. Dobra.
Gość ma skryjówkę, ja nie mam za bardzo, więc... E, albo dobiegnę i mi się uda, smoki. Albo jestem w dupie. Dobra. No i dostałem w głowę za W M. Top cztery ludzie, top cztery zrobione. E, troszkę poklikaliśmy, troszkę postrzelaliśmy. Sprawdźmy, ile mieliśmy damage'u w statystyce. E, trochę w tym meczu też przykampiliśmy, trochę pograliśmy, graliśmy do końca, graliśmy twardo. Erangel, jak widzicie, nigdy nie zawodzi. Mamy tutaj trzysta pięć damage'u, trzy fragi. Dzięki wielkie za oglądanie, no i trzymajcie się do następnego. Cześć wam!